Siema, guma mi pękła.
<laughs> No to wtopa.
<laughs> No to wtopa.
Czyli za 9 miesięcy spodziewajcie się, że nie będzie odcinków.
To.
Tylko teraz szukaj matki. <laughs>
Nie no. Matkę znam, ale ona mówi, że nie jest pewna, czy to jej dziecko, nie? <laughs>
No to komora maszyny losującej została zwolniona i losujemy kogo. Czyje.
Nie mogę tego przełożyć. Siema, siema wędkarze Jedi, jesteśmy na małej parkowej wodzie obfitującej w karpiki, takie przedział 1-3 kg i postanowiliśmy dzisiaj na nie zapolować.
Posmaruj. 1,3 kilo, ale są też takie bonusy.
Dlatego przemieniam gumę z 1,3 na 1,6 i tu mam na takie jak, no nie będę mógł sobie poradzić, drugiego topa tam jest 2,4 czy 2,6, taka guma już naprawdę solidna.
5 myślę. Kilo.
No i zobaczymy, fajnie, podoba mi się woda, nieduże jeziorko.
Taka kiszka. No to jest parę umiejscowionych wzdłuż siebie.
Typowo taka holenderska parkowa woda, nie?
Tak, dookoła mamy zabudowania. Także w razie jakbyśmy chcieli coffee, to łokciem mogą podać nam, podejrzewam.
W ogóle Robek to przy tutaj z buta, nie? Tak daleko ma.
No, tak między domkami, tak ze 100 metrów, nawet nie chyba.
Kurwa chyba.
Ogólnie tu nie łowię, tak prawda jest taka, że nie łowię tu za często. W lato zdarza się, tu karpia 10 kilo w tamtym roku, na następnym jeziorku, tam za ulicą jest następne.
Tak, za drogą, o jak ten pies kulawy tam idzie.
Ta. Udało się tam złapać 10 kilo karpia na tyczkę.
Zresztą
I szczerze powiedziawszy nie łowię tu w ogóle, bo jeżdżę do tego jegomościa tam na wody. No i wczoraj przyszedłem się tutaj na spacer. Patrzę, gościu siedzi z tyczką, co zawsze tutaj pusto jest.
ja już mam łososia, nie? Na śniadanie.
No i siedział dosłownie po drugiej stronie tam, takim nasadowym batem, powiedzmy to tyczką nazwijmy 7-metrowym. No i karp za karpikiem, nie? Aż w końcu ściągnęło mu topa, mniej doświadczony troszeczkę taki wędkarz. I ściągnęło mu topa, także zmieniliśmy miejsce, mieliśmy troszeczkę inne plany, ale próbujemy tutaj. No i git, co?
Dobra, za chwilę wam pokażemy. Jak zwykle zaczynamy od tego, co tam będziemy mieli ugotowane.
Ty, nie włączyłem nagrywania.
We.
<laughs> Żartowałem.
Tak. <laughs>
No i dobra, co, działamy. Jak się będzie działo coś, to się odezwiemy, jak się nie będzie działo, to się odezwiemy, ale wkurzeni.
To też się odezwie.
No i dobra, na razie, nie? Do później. Trzymaj się, piątka, hadu.
<laughs>
To i to.
I standardowo na początek ujęcia po garach. Za dużo towaru dzisiaj nie potrzebujemy. Jest mało, ale bardzo konkretnie. Będziemy podawać, taktyka jest taka, bardzo małe porcje kubeczkiem, ale regularnie, dosyć często i będziemy patrzeć, czy ryba reaguje, jak to wszystko wygląda. Czy chce jeść, czy pobiera, czy nie. Wszystko będzie uzależnione od tego. Jako przynęty dzisiaj kukurydza, ciasto własnej roboty, squid, skopeks i pieprz.
Białe robaki, tutaj pinki zamrożone, mieszanka pęczaku z konopią i baby corn. Tutaj miks peletów, to jest amino, czerwony kryl i oczywiście bez tego się nie ruszam, Rangers. Rangers jest również dodany tutaj do zanęty. Jest pelet Rangers, konopia, dwie takie zanęty z Mainline'a i trochę Method Mixa. A i wszystko dokleiłem to taką specjalną zalewajką, żeby te małe kulki nie rozmywały się bardzo szybko, żeby były tam przy dnie. Zobaczymy, jak to jest u Roberta dzisiaj. W ogóle fajnie, jak ja lubię, jak to wszystko jest porozkładane, nawet nie bierze sobie popatrzeć na to, nie? <laughs> Robek, Robek, na oleju.
Co tam jak tam?
A, jeszcze tam mam też ekspandery. Nie pokazałem, Robka też.
Szóstki ekspandery, pro ekspandery.
Bardzo fajna sprawa. Pokażemy wam to w osobnym odcinku, jak przygotować, żeby to fajnie wyglądało. Już myślałem, że zaciąłeś.
Nie, nie widziałem spławika ich.
I też kukurydza, pęczak, konopia.
Ta.
Pellet box mir.
Ta, dokładnie. No i nic, no jeszcze tam ciasto spróbujemy.
I trochę ciapy. A, też masz ciasto, tak?
No, to takie swoje, że tak powiem, nie?
Też mam zrobione.
To jest zanęta, ale podklejona tym z Prestona takim ciastem. I wtedy jak je się zakłada na haczyk, rzucasz, to ona pracuje praktycznie jak kula szybko w wodzie.
Mhm.
I jak to pobierze, nie, to automatycznie widzisz to na zestawie.
A
No to pokażemy to później, jeżeli się...
miałeś rozłożoną tyczkę i co?
O, idzie wędkarz.
I na topa ci siadały gołębie? Bo jakiś taki biały koniec.
Znaczy ten, to znaczy wiesz co? Mewy przyleciały i trafiły szybko to, co miałem, wiesz, w garach tutaj z tyłu i obsmarowałem mi trochę topa.
Mewy. Nie, jest to celowa zagrywka. Chcemy sprawdzić pewien temat. Teoria jest taka, że biały top przy tak płytkiej wodzie, jeszcze dzisiaj miał być słonecznie. Przy prześwietlonej wodzie on mniej się...
Tak, jest po prostu czysta woda, tak?
Tak.
I te ryby mają no, większą, że tak powiem, widoczność w wodzie. A jeżeli się nieraz pewnie nurkowaliście w wodzie, patrzysz na tle nieba, na tle nieba czarna wędka, no to jednak widać, nie?
Tak, może to płoszyć.
Jeżeli to machasz tym i tak dalej, staram się nie dość, że wyżej trzymać ją, no to jeszcze jest pomalowana, nie? Więc ona kontrastuje trochę z niebem.
Mhm. I ja nic nie malowałem, po prostu z czystego lenistwa.
Taka jest teoria.
Sprawdzimy, jak to wygląda w praktyce, czy zrobi to jakąś różnicę, czy nie. Trochę inne mamy taktyki na nęcenie, trochę inaczej podchodzimy do tego.
No zobaczymy, co będzie działało, nie?
Zobaczymy za chwilę. Startujemy.
No i słuchajcie.
Po jakichś 40 minutach?
Co?
Po jakichś 40 minutach? Pierwsze branie?
Myślisz tak szybko?
No, dłużej siedzimy?
Mi się wydaje, że krócej.
Krócej.
No.
O kurwa, jak ładnie. Ale fajnie, bo pierwsze branie delikatnie dwa razy kłusło, zdjęło kukurydzę i drugie wstawienie, moment. Tylko że nęcę dwa pola.
No ja też dwa, tylko...
Jedno blisko pod nogami, jedno na wprost. I branie wyszło spod nóg.
Czyli nie jest tak źle, bo już mieliśmy... Myślałem, że to będzie częściej te brania, że się pobawimy. No ale jednak coś się dzieje, nie? Lekko gumę napiętą masz.
Tak, muszę sobie to dociągnąć.
Ale to nie jest, no to wiesz, delikatne zestawy mamy, nie? Wiesz co, ja przejdę z drugiej strony, będzie...
Tak, może nie będzie tak dmuchać w mikrofon.
I będzie lepiej twoją facjatę widać. <laughs>
Cieszy się gęba. Dawno, dawno nie miałem
Podoba ci się u mnie?
karpia na tyczce.
<laughs> Na mojej wodzie mi kopie dupę, no nie, niesamowite. W sumie, że to ja tu też nie łapałem, nie, ale... I dużo przegruntowane miałeś?
Nie, 5 może, nie, a w sumie tutaj nie wiem, bo nie gruntowałem to pod brzegiem, ale wydaje mi się, że było mocno przegruntowane. Tam, gdzie łowię na wprost, jakieś 5 cm leżało na dnie, a tutaj naprawdę to jest sporo płycej przy brzegu. Wchodzi w brzeg. Widzisz go? Ładny jest?
No, nie. Nie patrzę, nawet staram się w kamerę, bo jak to ja nagrywam, to zawsze poucinane głowy są. <laughs> Więc staram się pokazać na razie ciebie, a rybka... O, coś tu się widać kotłuje. Jest dwójka pewnie ma.
O, może kurna?
On podpięty jest.
To nie jest podpięty?
No właśnie to jest tak dziwnie ładny jest.
Tak, tylko że jest za dupę wpięty i za to tak dziwnie chodzi.
Może być. Albo się obwinął.
Nie, w dupie ma haczyk.
W dupie ma, ty. Co on odbytem jadł?
<laughs> Zasysał dolną częścią ciała.
Ale ładny jest.
Kurwa, ciężko jest prowadzić, jak jest tak zapięty.
Nie jest taki.
<laughs>
On cały czas siłę ma, nie?
Tak.
O, i teraz mu. Pak. O, jest. Jest? Nie.
Nie. Wali cały czas. Nie mogę go tu...
Panie, podpięty się nie liczy. <laughs> On widzi to żółte tej i dostaje korby.
Ale amatorka, co?
No nie będę zaprzeczał. <laughs> Z grzeczności.
Ty, bo karty zabraknie. Jest. Pokaż, coś ty tam złapał. Nie no, panie. Bardzo dobra robota.
Fajna, tyczka, piękna sprawa, no ale kurde, w odbytnicy ma te żądło.
No to co, wiesz.
Już nie.
Sam zadecydował o tym. Może na spławik, żeby ci się nie połamało siatkę gdzieś. No i elegancko. Zaprezentuj fisie. No i już jest dobrze, co?
Fajny garbusik. Za jakiego mała już jaki jest ten.
Już jest dobrze.
No.
No i elegancko, nie?
Gitara. No i mam nadzieję, że otworzył się woreczek.
Chyba ty. <laughs> Bo ja na razie jeszcze nie miałem wskazania.
Ej, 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 uspokój się, nie w tą stronę.
Spławik, spławik. W topa ci wszedł.
Widzę, widzę, widzę. O.
O, wyszedł. <laughs> Dobra, do następnego karpia. <laughs> Ten gość chyba chce wracać z buta, tylko przyjechał nie swoim autem, to Wany straci auto.
Ruszył się spory wiatr, utrudnia nam łowienie, ale jest kolejna rybka, tym razem zapięta prawidłowo. Trochę mniejsza od poprzedniej. I też musieliśmy dosyć długo czekać na branie, nie? Że z godzinę.
No naprawdę, no. Cisza straszna. Wczoraj te, mówię, 5 minut postałem gościom o dwa brania, a dzisiaj to tak trochę usiadło.
Nęce dwa pola i druga ryba jest pod dnu, tu spod tych krzaków. Na mocno przegruntowanym zestawie. A zaczepiła mi się żyłka o płetwę grzbietową.
<laughs> Ale wariat.
Jest. Ej, nie jest taki wcale mniej. No może trochę.
O, odpiął się z podbieraka. Nie, odpiął się? On jest zapięty za płetwę. Ja myślałem, że on sobie <laughs> owinął za płetwę. Jeden za dupę, drugi za płetwę. <laughs> No ale jest.
No to jajca, no ja nie wiem, czy ryby nie biorą, czy żerują.
Nie mam pojęcia, no tak jakby się kręciły, pływały w żarciu. A widzisz jakie cyrki? Nie chcą tego pobrać. Normalnie tylko wydziwiają. Za dupę, za płetwę.
Poszedł. No dobra. Za dupę, za płetwę, a ja za nic. <laughs> Nie, nie chcę.
No.
Jedziemy, może jeszcze coś się uda, co?
No tak, dopiero jeszcze jest na tym, nie? 12 godzina.
Nie.
Nie?
<laughs>
<laughs> Miałem przed chwilą piękną rybę. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Z haczyka zostało tyle. No po prostu pół. Złamało haczyk. No i nic. Próbujemy dalej. Dołączył do nas Wojtek. Wygonił Robka z miejscówki. Mówi, że podnęcony już jest, to siada.
Na gotowe, wiadomo.
Robek musiał tam uciekać. Mów ty. <laughs>
Pozostawię to bez komentarza.
Znowu żeś mnie wyciągnął do siebie. Ale nałowimy, mówił to, połowi.
Do widzenia, dobranoc.
Dwie ryby, <laughs> jedna <laughs> za kapotę
Dupę. Druga za grzbiet,
i trzecia, co była najprawdopodobniej zapięta za dziób, tak jak się należy. Poszła tak, że zostało tylko pół haczyka.
Ta, poszła.
No ale za jak zmontowany zestaw, guma wytrzymała, żyłka, wszystko wytrzymało. Twój haczyk nie wytrzymał.
No bo to się tak robi.
Guru! Guru, mówię, weź sobie załóż guru, będziesz miał
Bo to się tak robi. Bo się nie ma pęknąć zestaw, żyłka, tylko ma pęknąć haczyk, bo <laughs> haczyk się dopiera do gumy.
haczyk. Nie no, ale woda fajna. <laughs> Ja na pewno tu jeszcze wrócę, ale bez niego.
Ale ciekawe, czy wy napiszcie w komentarzach, czy wy też tak macie, jak nie bierze nic, myślicie 6 godzin, czy wam też tak nie?
I jeszcze, no jak łeb przewieje, bo tak wiało, teraz kończymy, to się uspokoiło, nie?
Głupawka. No, to fakt.
No i tak, z ogłoszeń parafialnych przypominam, są jeszcze miejsca na zawody 9-10 maj, nocka. No i bluzy, koszulki, ruszyła sprzedaż. Zapraszam wszystkich na grupę, wszystkie informacje na temat ciuchów, zawodów, różnych innych rzeczy znajdziecie na grupie facebookowej.
No bluzy to wyszły, koszulki porządne, nie?
Porządnie.
Porządne.
I co? Branie niech będzie z wami. I do następnego. Dzięki, że byliście do końca. Następnym razem tu jestem bez niego, nie?
<laughs>
<laughs> Pa!